Yeah, I'm hoping she a Yeah, I heard she a
Wszystkich w kolejnym moim filmie. Słuchajcie, wiele osób zadaje mi pytanie, dlaczego ja nie wychodzę na miasto, nie jem żadnych posiłków na mieście, nie jem pizzy, kebabów, innych tego typu rzeczy. Moja odpowiedź na to pytanie będzie bardzo krótka i bardzo prosta. Wyobraźcie sobie, ile was kosztuje zjedzenie zwykłej margarity na mieście. Jest to koszt około dwudziestu złotych, tak? A teraz coś wam pokażę. Tu macie cheat meal w moim wykonaniu. czterysta pięćdziesiąt gram mieszanki warzyw chińskiej z Lidla, sto gram wołowiny w bardzo dobrej jakości i trzydzieści gram masła migdałowego. Przeliczcie sobie, ile was kosztuje pizza, przeliczcie sobie, ile was kosztuje przygotowanie takiego posiłku jak mój w domu i przeliczcie sobie, ile by was kosztowało zjedzenie takiego posiłku jak ten mój na mieście. Jak dla mnie rachunek jest bardzo prosty i to jest właśnie moja odpowiedź, dlaczego ja nie jadam na mieście żadnych pizzy i innych rzeczy. Niech masa będzie z wami, rośnijcie.
Yeah, I'm hoping she a Yeah, I heard she a.